Cześć. Witam cię w krótkiej medytacji wdzięczności dla początkujących. Jeśli wykonujesz tą medytację po raz pierwszy, koniecznie przeczytaj opis pod filmem. Zaczynajmy. Usiądź wygodnie i rozluźnij całe ciało. Zanim zamkniesz oczy, rozejrzyj się po pokoju, w którym się znajdujesz i obdasz uwagą to, co widzą twoje oczy. Bez oceny i nadawania nazw. Tak jakbyś widział to wszystko po raz pierwszy. Teraz zamknij oczy i wsłuchaj się w brzmienie mojego głosu, w muzykę i inne docierające do Ciebie być może odgłosy, bez oceny i komentarzy w głowie. Nawet jeśli akurat sąsiad wierci w ścianie. Uśmiechnij się i zaakceptuj wszystko, co słyszysz, dokładnie takim, jakie jest. A teraz zauważ, na czym siedzisz, o co się opierasz, czego dotykasz. Poczuj twardość lub miękkość podłoża, daj im swoją uwagę. I podziękuj w myślach za to, że możesz widzieć, słyszeć, dotykać i czuć. I poczuj wdzięczność za zmysły. Za to, że działają i pozwalają ci postrzegać świat. A teraz poczuj zapach powietrza wokół ciebie. Uświadom sobie powietrze, które otacza cię zawsze i wszędzie i pozwala ci oddychać, dając ci życie. I zrób głęboki wdech i wydech. Skup uwagę na powietrzu. Zauważ, jak przepływa przez Twoje nozdrza. I podążaj za nim dalej, aż do płuc. A teraz zwróć uwagę na to, jak oddychasz. Bez oceny. Po prostu podążaj uwagą za powietrzem i, niczego nie modyfikując, poświęć uwagę oddechowi. Teraz zacznij oddychać nieco bardziej świadomie. Licząc do czterech na wdechu nosem i czterech na wydechu nosem. Cały czas utrzymuj uwagę na oddechu i licz. Jeśli myśli pojawiają się w Twojej głowie, po prostu pozwól im przepływać, jak chmurom na niebie. Nie odganiaj ich, zaakceptuj, że są, ale nie poświęcaj im uwagi. A jeśli dasz się wciągnąć, nie oceniaj się, nie rezygnuj. Po prostu wróć uwagą do oddechu i licz. Możesz teraz wydłużyć oddech do sześciu na oddechu i sześciu na wydechu, nic poza oddechem nie jest teraz ważne. Wszystko może poczekać. Bo choć myśli być może przekonują Cię, że tracisz czas, Właśnie teraz dajesz sobie coś niezwykle cennego. A teraz porzuć liczenie. Oddychaj głęboko i swobodnie, i ogarnij uwagą swoje ciało. Wyobraź sobie pod zamkniętymi powiekami uzdrawiające światło i spróbuj wysłać je do poszczególnych części ciała jednocześnie, jeszcze bardziej po kolei je rozluźniając. Poczuj swoje stopy i wlewając w nie strumień światła, podziękuj im za to, że cię noszą. Następnie kieruj swoją uwagę coraz wyżej. Poczuj, że masz łydki, kolana, uda, biodra i miednice. Daj im światło, ciepło i wdzięczność. Teraz poczuj swój brzuch, dolne plecy, klatkę piersiową i wyższe partie pleców. Zauważ, jak klatka piersiowa rytmicznie porusza się wraz z Twoim oddechem. I podziękuj tym częściom ciała za ich pracę. Zwróć teraz uwagę na swoje serce. Usłysz lub poczuj, jak bije. I podziękuj Mu za życie. A teraz oczuj swoje barki, ramiona, łokcie, przedramiona, nadgarstki i dłonie. Je również obdarz wdzięcznością za wszystko, co możesz dzięki nim stworzyć, czego możesz dotknąć. Następnie poczuj swój kark, gardło. Podziękuj za swój głos. Obejmij uwagą brodę, usta, policzki, nos, uszy, oczy, czoło i całą głowę. Rozluźniając po kolei mięśnie mimiczne i dziękując sobie za uśmiech. Teraz przeskanuj pod zamkniętymi powiekami jeszcze raz całe ciało, od dołu do góry i od góry do dołu. I wyobraź sobie, jak wypełniasz się światłem, które leczy, rozgrzewa, daje radość i energię, oraz które emanuje z ciebie. I jest widoczne i odczuwalne na zewnątrz. Świecisz i zarażasz światłem. Stań się bardziej energią niż materią. Poobądź przez chwilę z takim wyobrażeniem. Jeśli myśli znowu będą próbowały zdobyć Twoją uwagę, podobnie jak wcześniej, pozwól im płynąć, nie poświęcając im uwagi. Teraz powoli wróć uwagą do czasu i miejsca, w którym się znajdujesz. Weź głęboki wdech. I wydech. I poruszaj delikatnie palcami u rąk. I unuk, aby z powrotem ugruntować się w swoim ciele. Podziękuj sobie za czas, który sobie poświęciłeś, i powoli otwórz oczy. Niech wdzięczność i uważność zostaną z Tobą na cały dzień. Wszystkiego dobrego.